Postanowiliśmy zrobić taki festyn parafialny, <clears throat> gdzie zaangażowały się wszystkie sołectwa, jakie mamy na terenie parafii, a więc i pierwsze tutaj sołectwo nasze miejscowe, Wierzchowo, ale i po kolei te, które należą do parafii, czyli Iwin, Kusowo, Trzebiechowo, Kwakowo, Krągłe i w drugą stronę jeszcze Grąbczyn, Pietrzykowo, a więc te wszystkie miejscowości są tutaj zaangażowane, jak również działające tutaj stowarzyszenie, też panie ze stowarzyszenia z Wierzchowa, Klub Seniora, też nasze seniorki, całkiem sprawne, i panowie strażacy tutaj z Ochotniczej Straży Pożarnej właśnie z Wierzchowa, młodzieżowa drużyna strażacka. Więc te osoby udało się zaangażować, żeby ten dzisiejszy festyn zorganizować tak, jak on wygląda.